Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Wiele argumentów padło. Ja w większości argumentów popieram to, co powiedział pan senator Libicki. Ja nie jestem entuzjastą i nie byłem, i tego nie kryłem, tej reformy. Ona była konsultowana i przynajmniej w Krajowej Radzie Sądownictwa została zaopiniowana negatywnie. Ale nie chodzi, proszę Państwa, można powiedzieć nawet o interes sędziów, bo nie w interesie sędziów jest problem. Problem jest, proszę Państwa, w tej chwili w czym? W kwestii, do której my jako Senat, a w szczególności moja komisja, której mam zaszczyt przewodniczyć, realizuje. Mianowicie realizujemy orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. I proszę Państwa, tylko na to chciałbym zwrócić uwagę. Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że tworzenie i znoszenie poszczególnych sądów traktowanych jako odrębne jednostki organizacyjne w systemie sądownictwa to czynności należące do tak zwanego władztwa organizacyjnego w zakresie wymiaru sprawiedliwości. Co więcej, Trybunał podkreślił, że upoważnienie ministra sprawiedliwości do tworzenia i znoszenia sądów znajduje uzasadnienie w powierzonym mu nadzorze administracyjnym nad sądami powszechnymi. I proszę Państwa, nie możemy ustawowo ubezwłasnowolniać ministra. Ja mam wielkie nadzieje, pokładam wielkie nadzieje w działalności ministra obecnego, ministra Biernackiego. I proszę Państwa, pan senator Jackowski pomylił kwestię organizacji sądów z niezawisłością, z instancyjnością, prawda, zaskarżalnością i tak dalej. To nie o to zupełnie chodzi. Rzeczywiście to, co ja badałem, proszę Państwa, być może, że jeszcze trochę czasu trzeba na to mieć, ale to jest tylko rozporządzenie, które można zmienić, można skorygować. Natomiast jeśli zrobimy, proszę Państwa, ustawą, o którą wy wszyscy apelujecie, my absolutnie nie chcemy lekceważyć ludzi. Absolutnie nie. Ale nie możemy z kolei ubezwłasnowolnić w sprzeczności z myślą Trybunału Konstytucyjnego ubezwłasnowolnić ministra odpowiedzialnego za organizację sądu. Nie możemy. I z tych względów prawnych, czysto prawnych uważam, że powinniśmy tę ustawę odrzucić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.